Wow, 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 to już w budynku było, nie? Dobra, minus. Góra, góra.
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko kapitan Rutain i zapraszam na najlepsze momenty ze wczorajszego strumyka, który odbył się na Twitchu. Zapraszam serdecznie na mój Twitch, taka drobna auto, autoreklama. Moi drodzy, graliśmy w Six Days in Fallujah. To, co zobaczyliście we wstępie, takim szybkim flashu, to są rzeczy, które nadchodzą właśnie do tego najlepszego, taktycznego, realistycznego koopa na rynku. Moi drodzy, noc, flary, zamieć, czyli sztorm taki, ja wiem, jak to się mówi, piaskowy, burza, burza, o, burza piaskowa. Moi drodzy, to wszystko zobaczymy już niedługo w grze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że nie będzie nas taksowało za bardzo na naszym G P U, ale no co? Moi drodzy, ja wiem, że wielu z was nie słyszało o tej grze. Ci, którzy słyszeli, podzielcie się ze znajomymi, bo naprawdę warto, gra jest warta tego, by na nią zerknąć. Przede wszystkim jest bazowana na prawdziwych wydarzeniach. Wszystkie misje są bazowane właśnie na opowiadaniach i informacjach uzyskanych od żołnierzy, którzy brali w nich udział. I jeżeli myślicie, że wygracie z tą grą, no to powodzenia wam życzę. Czasem się uda, ale wczoraj było dosłownie, kurczę, pięć do zera, sześć do zera dla gry. No później coś nam się udało, ale to też nie bez strat. Jest coraz trudniej, coraz ciężej, bo A I w tej grze też się uczy. Jest naprawdę najlepsze A I z jakimkolwiek, przeciwko jakiemukolwiek zdarzyło mi się grać, moi drodzy, więc Six Days in Fallujah, zerknijcie sobie teraz na najlepsze momenty z wczorajszego strumyka. No a ja zapraszam wszystkich na kolejne i oczywiście linki do moich sociali. Bardzo mi będzie miło, jak je odwiedzicie. A jeżeli chcecie wesprzeć kanał, bo taka opcja też jest, to wystarczy wcisnąć guzik wesprzyj. Dobra, nie zanudzam, lecę, a wy bawcie się dobrze, tak jak my żeśmy się wczoraj bawili.
O, o, o! Wyszedł na nas. Ale dziad!
Dobrze.
Zdjąłeś go?
Bardzo niefajnie to było.
Nie, on, bo on...
<laughs> Wyszło we dwóch.
<laughs> Ale on wyszedł, kurczy byk.
Dwóch wyszło.
Dwóch.
Tak.
No, czyli można powiedzieć, zraszowali nas. Dziady. No dobra, znając życie, znając życie, wejście na, do budynku na to pierwsze piętro będzie po drugiej stronie, nie?
Jestem.
O panie, coś tam jest.
Dobra.
Uważaj na snajpera. Dobra. Wow! Uważaj! Wow! Kurczę, stopa, dostałem. Bart! A, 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 widziałem, jak dostałeś.
A ja widziałem, jak ty obrywałeś.
E, ja dostałem z pomieszczenia, z prawej strony, w oknie stał w tym i mi przy, przydupił.
No.
Wow! Mam go. Chryste, panie. Czekaj, granat. O, Chryste, panie. A co ty tutaj, dupa jest, nie ma. Podrzuciłem im tam granat, ale niewiele to dało, wiesz.
No. Więcej tam chłopców było na zabawie w pomieszczeniu.
E, nie no, oni, wiesz, wyszli normalnie jak do dobrej bitki, nie? Na, na, na ten, w remizie.
No.
Dobra. Panowie, plan jest prosty, nie zginąć.
To ja chcę do środka tego czegoś.
Do środka? <laughs> No, ja to bym do czołgu wszedł najchętniej, nie? Dobra, no. Czekaj, gdzie my mamy? Aha, podniesienie. O, dobra, czekaj, czekaj, jak tutaj jest to?
Snajper?
Mamy jakiś... Tak, snajper. Snajper na wieży jest. A nie grałeś Snopek tej misji jeszcze, tak?
Nietykalny jest.
Czyli tak, mamy na...
Nie, nie.
To, to jest taki, taki szybki, szybki sitrep, nie? Na wieży siedzi snajper, do którego nie można strzelać, siedzi w budynku sakralnym. Mamy zrobić wszystko, żeby dojść do tego trzypiętrowego budynku z prawej strony, tam. Rozbroić parę ładunków wybuchowych i uwolnić naszych marines, którzy znajdują się na dachu tego budynku i nie mogą wyjść. No, bo wysłali takich hardkorowców jak my.
I prosto.
Tak, no, dobra, to lecimy. No, dziękuję. No. Kontakt. Lewa strona.
Dobra. Jeszcze... Jeszcze... Jeszcze są drewniane drzwi. Ciemno. To jest? Ktoś dostał? Wszyscy cali?
Jeszcze w budynku dalej są. Budynek czy go omijamy?
Nie, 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 bo... Ja myślałem...
Ja puszczę serię.
Ja myślałem, że to ty...
Odpuśćcie się.
Minus.
To ty strzelałeś, Bart?
Nie, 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 nie strzelałem.
Ja, ja przez drzwi strzelałem.
Aha.
Ja, ja puszczę serię przez, przez drzwi. Puśćcie mnie.
No to puść, puść, puść serię.
Żebyście...
Dużo ta seria.
A, dużo naboi ma, tam dwieście w magazynku, to wiesz. Ma czym strzelać.
Cisza.
Dobra, idziemy. Nie, z prawej, z prawej, myślę, obejdziemy po prostu, obejdziemy ten budynek i, i to nie będziemy się tutaj wdawać do tego, nie? Wow, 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 snajper, uwaga, snajper, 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 panowie. Dobra, uważaj, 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 Snopek, uważaj, uważaj.
Strzelałem? To idę pierwszy. Zobaczcie te pomieszczenie po prawej mojej.
Nie, nie, to już było ten. Tu cisza jest.
Dobra.
Eee, czekaj, sprawdzę budynek.
Uważaj na lewo.
Dobra, nie widzę żadnego Muhammeda i Ahmeda. O, patrzcie, mamy, mamy wrogie H Q z prawej strony. Chodźcie, je wyczyścimy przy okazji, co?
Okej.
Akbu, akbu. Kuku. Dobra. To ja, was przyjazny sąsiad.
Jestem za tobą, kapitan.
Eee, są, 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 słyszę ich. O, dobry refleks. Uważaj, uważaj, dobra, ubezpieczam.
Przeładowałem.
Okej. Chodzę lewo. Lewo schody.
Kryję dół.
Sprawdzam górę. Mam kontakt na górze. Pomieszczenie na wprost drzwi.
Do góry.
Uważaj, uważaj. Stój, stój.
Dobra, dół jest czysty.
Dobra. Dobra, kontakt zdjęty, czekajcie, sprawdzę się, dostałem postrzał. A przede wszystkim, przede wszystkim robiona na autentycznych wydarzeniach, czyli wszystkie te misje, które znajdują się w tej grze, miały miejsce naprawdę w, w, w bitwie o Fallujah, druga bitwa o Fallujah, w czasie trwania wojny w Iraku. W pełnej wersji gry pojawią się też polskie elementy, pojawią się brytyjski S A S. Dobra. Uważaj tylko, nie wiem skąd dostałem, wiesz? To jest, to jest taki problem, nie? Ciągnął... Czekaj, dobra. Tam wychodzę. Raz się żyje. Słyszę akbu akbu. Niemożliwe, żeby to snajper był.
Dobra, do muru.
Mówisz? Jest, zobacz. Wow! Z lewej bar!
Dziad.
No, graficznie, gra, graficznie spodoba ci się jeszcze bardziej, jak, jak wprowadzą tryb nocny, oświetlenie flarami i, i burzę piaskową, nie? To w tym tygodniu wrzucę, wrzucę film na, na kanał.
Przeładowuję.
Nie, no gdzie żyjesz? Dostałem tutaj.
Gdzie kapitan leży?
Dostałem, ja już odpoczywam. Ja już, ja już odpoczywam, panowie, no idźcie dalej beze mnie. Ja tu pogadam sobie. W gości przyszliśmy. Jak to mówią, do gości w domu się nie strzela, to ja wchodzę, to już nie powinni do mnie strzelać w takim razie, nie?
Jestem za tobą.
To ja się już przywitam ładnie. Dobra, ubezpieczaj plecy. Dobra, wchodzę dalej. Mam, sypi- mam sypialnię. Ktoś chce skorzystać? Patrzcie. Nawet piżamy zostawili.
Przeładowuję.
Wow, wow, kontakt, kontakt. Cholera jasna. Panowie, mam Jihadi Johna tutaj. Uważaj, jeszcze jeden.
Ale jeszcze ktoś walił.
Tak, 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 jeszcze jeden. Czekaj, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, przerwij ogień. Dobra, wchodzę, ubezpieczam lewo. Minus. Zapraszamy, zapraszamy, tu jest wesoło.
No, tam też było.
Yy, przegapiliście jednego. Dobra, ubezpieczaj Barty drzwi. Mamy wejście na górę.
Ja pilnuję plecy.
O, o, jak ja nie lubię tych wejść na górę.
Kto projektował te budynki?
Yy, nie wiem, no. Kali?
Idziesz bardzo za nim?
Kali, Muhammad?
Został dół.
Nie wiem. Mam iść za tobą, kapitan?
Nie, nie wiem, no co, co ze mnie pytasz, no skąd ja mam wiedzieć o... Nie, nie, lepiej nie idź, bo już dostałem.
<laughs>
Prawe drzwi na górze, od schodów. Pomóżcie. Ojej.
Kurde, co tu się dzieje? Panowie?
Nie wiem, nie żyję.
Nie wiem, jest twoja myszka, ale w każdym razie możesz pomóc.
Gdzie ty jesteś?
Tym razem.
E, prosiaka chyba niosłeś, co?
Kapitana próbowałem odciągnąć.
O, o ty chamie, o ty chamie.
Bohatera. <laughs> Dobra. Patrzę lewo.
Gdzie jest ten transporter tyle? Przepraszam.
Dawaj, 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 zalegaj, zalegaj, Bart.
Szmatka na lewo.
Chodzę.
Dobra, idę.
Ubezpieczaj drzwi prawo. W pomieszczeniu na, na pierwszej. O ty dziadzie. Nie żyjesz? Żyjesz, Bart?
Po lewej jest ktoś.
Plecy, plecy.
Uwaga na lewo tutaj.
Barta nam zestrzelili.
Naszego bohatera.
O ty dziadzie, skąd on się tu wziął? Z piwnicy wylazł chyba, co? Czekaj, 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 leczę się. Jaki?
Ja jestem za tobą, kapitan.
Oho, ho, ho. E, pistolet. Ja wam powiem, pistolet tutaj się chyba najlepiej sprawdza, nie? Jeszcze nie jest czysto, uwaga. Wow! Ajuta! O skór! Nie wiem, co się stało.
Granat. Granat nasz. Frag out. Snopek, czyżby myszka?
Nie, to nie ja.
A ty...
Chyba, że...
Coś...
Nie mówcie mi, że na trójce jest granat.
No. No jest.
Ja pierdolę.
No to jest.
Ehe! Dobra, ruchy, panowie, moździerz!
Na dachu chyba kogoś widziałem.
<laughs>
Przed nami są.
Strzał.
<laughs> Już dwóch nie ma? E. Patrz, zmiotło ich.
Żeby była jasność, tym razem to nie ja.
Wychodzić, dezerterzy. Dawać, pany, dawać. A krzyknąłem tylko, uwaga, moździerz, kurczę, no i lecimy. Dawać, dawać, panowie, dawać.
Ktoś to mówi w języku kebaba?
Tak, tak, dwa kepsa, kepsony zamawiał teraz i fryty. Uwaga, wejście do piwnicy z prawej. Masz granat?
No, pytasz się.
Rzuć tam granat.
Na daleko, czy...
Nie, nie, tu, z prawej, zobacz.
Czekaj, dobra, odsuń się.
To traf, co? <laughs>
Poleciał.
Dobra, chodzimy. Kontakt. Cholera jasna, nie ma mnie. Kurza stopa. Myślałem, że go zabiłem i, i stałem, patrzyłem jak cipa na niego.
Zdjęli kapitana.
Ach.
Minus.
Gdzie jesteś, bo nie widzę cię.
Suchar, witam w lobby przegranych.
Witam, witam.
<laughs>
Drugi minus.
Witam, witam.
Sprawdzam.
Poczekaj, ja zobaczę piwnicę.
Przeładowuję.
Na lewo?
Ale postrzał w głowę.
Minus. Trzy, trzech.
Nie ma piwnicy. Nieważne.
O kurza stopa, jak we filmie. Normalnie z Johnem Wayne'em.
Granat musisz podrzucić.
Nie, nie, nie. Ty mu tam nic nie rzucaj.
Jeszcze kogoś słychać? Schody na górę.
Najlepiej to... W... Najlepiej to tą trójkę sobie zablokuj. E, na przeładowaniu chyba go złapałeś.
Schody na górę.
Na przeładowaniu go złapał, zaś. Zdejm tą szmatę.
Dobra, ściągaj.
Bart.
Czysto.
Bart, granat podrzuć.
A ile kepsów dasz? Dobra. Kryjesz? Dobra. Kryj schody, a ja smokuję.
Ej, zostańcie na dachu, zostańcie na dachu. Bart, to chowanie w kącie nigdy dla ciebie dobrze nie działa.
Znowu jak polska reprezentacja na czas, tak? Gramy na zwłokę.
Ta zwłoka im jeszcze bokiem wyjdzie.
Ustawienie jeden dziesięć i gramy.
No tu trzeba trochę i wyczekać, bo tak kurde, do nich zejść to...
Przeładuj, przeładuj, właśnie.
Trzymam za nich kciuki, żeby się rozwinęło jak najdalej.
No... Rozwijają się już, pięćdziesięciu programistów pracuje, kiedyś pracowało ich trzech.
Czekaj, idę z tym sprawdzić.
No granat im rzuć.
Czysto.
<laughs>
Dobra, wychodzę.
A teraz, a teraz Snopek o granatach już zapomniał, patrz.
Przechodzę. Jest.
Było słychać, jak akacz pada na glebę.
Gdzieś pod nami?
No, no, był jeden. Tu może być jeszcze, masz pomieszczenia lewo, prawo.
Nie zwróciłem uwagi w sumie na to.
No, dźwięki są naprawdę super, kurde. Jak się człowiek wsłucha, to słychać naprawdę wszystko w, w tej grze, nie? O, patrzcie, przeszli, jest!
Wow.
<laughs> Zuchy, normalnie zuchy.
Obyło się bez granata.
Jestem pod wrażeniem.
Dało się. Tu ma, mieliśmy serię przecież jeszcze na tym, na kanale jest na, na YouTubie Lone Survivor, to żeśmy, kurde, samo, samoistnie kończyli, nie? Pojedynkę. Misję.
Ale w pojedynkę od początku do końca?
Co? Nie, nie, masz w połowie po prostu <laughs> zostało się samemu i kończysz misję sam.
Kapitan Pasmiertnej dostał.
Promotion! Pośmiertny awans, pośmiertny.
Promotion. I Snopek nareszcie.
I Snopek dorobił się szeregowego.